Cześć, siemanko, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Tekkit Gameplay. Jest to już jubileuszowy dwudziesty odcinek naszej tekkitowskiej serii. Jest ze mną oczywiście Mateusz Siemka.
No cześć wszystkim.
I dzisiaj pójdziemy do tajemniczego Netheru, do piekła. I zobaczycie, co tam jest, bo są naprawdę wkurzające te takie piekłowate silverfishe, jakby to nazwać, tak po mojemu.
Pigmeny.
Aha, jeszcze co chciałem wam pokazać. Zaraz po zakończeniu odcinka dziewiętnastego Mati jeszcze trochę poszedł, bo odnaleźliśmy ogólnie fortecę. Mati poszedł do piekła i udało mu się tam zdobyć kilka pałeczek blazów, a dokładnie cztery. No tam trochę więcej, trochę więcej, bo mu jeszcze tam zginęło kilka, bo tam, no wiecie jak to jest przy tych, tych palących się blazach.
Przy wielkich trudach
E, no i znalazł te cztery pałeczki. Udało nam się skraftować, no zaraz zobaczycie co. Da, da, da! Biogeneratory, proszę bardzo. Biofuel generator. Proszę bardzo, tak. Tutaj już nam się produkuje. Mm, bioreaktor. Oczywiście nasionka w miarę postępu pracy zaczynają tam lecieć. Tutaj mamy zboże, które odchodzi. Eee, tutaj już jest energia. O, full już, szybko. Eee, z tej energii chciałbym wykorzystać na między innymi na quarry, czyli na kopalnię odkrywkową, którą zrobimy może w jednym z najbliższych odcinków, i na e, siedlisko ryb, czyli no nie wiem, rybiarnię, o tak mogę to nazwać.
rybowisko.
Rybowisko, no nie wiem, takie siedliska ryb, karpi, nie wiem, na święta i tak dalej. Tutaj mamy drugi biofuel generator, ale jeszcze nie udało nam się skombinować drugiego mm, Redstone Energy Cella. E, postanowiłem, że jak ten na hali głównej się skończy, to po prostu go przeniesiemy w to miejsce. I tam już nie będziemy kombinować z energią, z tą na lawę. Wypompu-, wypompujemy z wnętrza ziemi to, co tam zostało. I wtedy już damy spokój z lawą. I będziemy bawić się wtedy w właśnie biogeneratory. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda tutaj na dole. Ta-da! Mamy tutaj, proszę bardzo, Harvestery. Mm, tutaj mamy planter i tutaj jeszcze mamy fertilizer. Do fertilizera oczywiście będzie jeszcze dochodził ten y, fertil-, industrial fertilizer, ale to y, po tym odcinku będzie odcinek właśnie, y, jak będziemy robić farmę krówek. Ja sobie przed odcinkiem przygotuję wszystkie, mm, wszystkie te mechanizmy, które są potrzebne do porastania, chronotyper i tak dalej. No dobra, ale dzisiaj mieliśmy, tak jak już wspomniałem na początku, wybrać się do Netheru. Zobaczcie, nawet fajnie nam wyszła chyba ta hala. Mi się w każdym razie podoba, jest taka, no taka przejrzysta. Tutaj nawet wyjście ewakuacyjne jakieś skombinowałem w razie czego. Dobra, zatem no ja sobie pójdę tu, o zobaczcie z góry jeszcze. No, wygląda fajnie. Dobra, zatem lecimy do Netheru, ciach, ciach. U góry tutaj będzie jeszcze mm, najprawdopodobniej, no nie wiem, zobaczymy jeszcze, może jakieś pokoje alchemiczne czy coś, bo jeszcze się dokładnie nie namyśliłem. A na dole na pewno będzie mm, laboratorium te chemiczne do bioelektrowni. Bioelektrownia jest prosto. Dobra. Bez zbędnego marnowania czasu lecimy.
Dobra. Tak. Pokażemy przy okazji, a właściwie ja pokażę, ile ja się namęczyłem, żeby zdobyć te cztery durne pałeczki Blaze'ów.
Poczekaj, jeszcze weź wszystko na pewno, że wiesz, żeby nie zginąć. Jedzenie masz, masz?
Mam.
Dobra, jeszcze wrzucę y, mięso zombiaka, bo ono będzie potrzebne nam później do, żeby porastać krowę, bo z niego się robi esencję tam, no do po, powiększania krówek później już. Bardzo nam się to przyda w późniejszym etapie.
Veterinary Station chyba.
Aha, jeszcze kill off, kill off. Wiesz co, ja sobie jeszcze jeden skraftuję na wszelki wypadek, bo tam jak się ten netherrack szybko kopie, to wiesz jak to szybko schodzi, nie?
No. Bo ja chyba przez godzinę te pałeczki Blaze'ów zbierałem.
No, no może trochę mniej, ale długo.
W takim głupim miejscu była ta twierdza, że po prostu to się nie da opisać. Więc sobie... A zresztą pokażę to za chwilę.
Dobra, to mam nadzieję, że tym razem mi nie skraszuje. Uwaga, uwaga, Mati wchodzi pierwszy. Patrzcie jak znika. No niesamowite. Niesamowite. Dobra, wchodzę ja.
Zniknął.
Uwaga, zaczynam dostawać halucynacje. A, wszystko się trzęsie i...
Tam, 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 tam.
I co? I działa? Działa. Jestem w netherze, proszę bardzo, proszę państwa.
Serio?
To jest niesamowite.
O, jest.
I będziemy musieli się zająć też potkami, dlatego potrzebny będzie nam stół alchemiczny i właśnie potrzebujemy do niego pałki Blaze'a. I teraz się wybieramy właśnie po pałkę Blaze'a. Tak jest, proszę państwa.
I wiesz co? Jeżeli będziemy zdobywać tak samo efektywnie jak ja, chyba tu trzeba będzie zrobić timelapsa.
No ja ci pomogę trochę.
No to to nic nie da, będą tylko bardziej skampione na ciebie i na mnie.
Wiesz co? Ja pozbieram trochę tego piasku, bo on będzie, może kiedyś się nam przydać.
Ty, ale z niego nie będą wychodziły te silver fishe z piekła, tak?
Nie, z niego nie.
Na szczęście.
To chyba tylko z netherracka. Tylko zastanawiam się, czy te... A nie, one się teraz nie atakują. Jak miło.
Wydaje mi się, że one... Co jest?
One nas zaczynają atakować kiedy? W ogóle ostatnio udało mi się to sprawdzić, ci chyba nawet mówiłem.
I co, kiedy? Kiedy zacznie... Kiedy jednego uderzymy i wtedy...
Kiedy jednego z nich uderzymy lub kiedy w promieniu sześćdziesięciu czterech kratek od nich wykopiemy dowolną netherową rudę.
Tak, i wtedy już będą nas ciągle. No nie gadaj.
Mhm.
Ale to jest... No patrz, kopię dowolną netherową rudę.
Rudę, nie blok domyślny. Rudę. Tu chodzi o te takie rudy z tego, tego moda, jak on tam ma.
Aha, aha, czaj.
No, Nether Ores.
No, no. Aha, a kwarc wykop. Ten zwykły, podstawowy.
Tak. Nie, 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 nie. Raczej nie, nie. No, chociaż niech.
No ale będzie nam potrzebny, będzie nam potrzebny.
Nie, one chyba tamten. One chyba za to mnie nie, nie znielubią.
No dobra, wykopaliśmy. Na razie nic się nie stało.
O, a za to tam jest ruda, za którą one by mnie znielubiły.
O fuck, Louis!
Shit. What the?
Hell. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tam z tyłu. Bohatersko przyjmę na siebie kulę ognia.
Fuck, ja się chowię.
Chowiaj się.
Kurde, ja się schowałem. Pff.
<laughs>
Brawo dla mnie. Louis, odejdź. Dobra, ja uciekam. Odda oddaj mu.
Cio!
A, we mnie strzela.
We mnie strzela.
Oddaj mu, oddaj.
Dobra, chodź, gdzie ty jesteś?
Ja już idę lepiej, bo wiesz. Dobra, jeszcze nakopię tego piasku do staka.
No, mam to chodź.
Luisa się chyba nie da zabić, na serio.
Da się go zabić. To jest trudne, ale się go da.
Ale kwarcu musimy trochę pozbierać, wiesz dlaczego? Bo będzie nam potrzebny do tego...
Hmm?
Do... Kurde.
Do wykonania tego solar panelu jest potrzebny...
Tak.
Je, są potrzebne trzy sztuki kwarcu, no to... Nie będziemy go aż tak dużo potrzebować.
Ja już mam sześć, a ty?
Cztery. Dobra, no to chodź.
No, no to już, już mamy kilka sztuk.
No to zaraz ci zademonstruję, jak to <laughs> męczyłem się.
Dobra, prowadź, proszę pana. O, czekaj, tu jest jeszcze kwarc.
A po co nam go aż tyle? Będziemy potrzebowali jeden.
No nie wiem, będzie na przyszłość. Jakieś bloki fajne, dekoracyjne można przecież z niego zrobić.
Tak, z dziewięciu jeden. Dobra, no to chodźmy.
A, jeszcze wykopię resztę. O, tam został jeden blok. No dobra, już tam później. Poczekaj, tu jest jeszcze kwarc znowu znalazłem.
Wiesz co? Nie wiem, czy zauważyłeś, ale my mamy takie dwadzieścia pięć minut, żeby wszystko wykonać. Już minęło siedem, prawie osiem.
A co, co w ogóle musimy wykonać?
No, przejść się do tej twierdzy.
A do daleko jest ta twierdza, tak mniej więcej?
Nie, tutaj, masz ją za plecami.
Aha, świetnie.
No ale tak wypadałoby, żeby ten odcinek znowu nie wyszedł nam na pół godziny, bo tutaj jest trochę takie...
No co ty, nie wyjdzie, a nawet gdy... O, ty, mały ten slime netherowy. Kurde, a nic nie wyleciało, szkoda.
I to już.
Dobra.
W ogóle ten pigment cię bardzo lubi. Kręci się dosyć blisko ciebie.
No właśnie zauważyłem, coś do mnie, coś do mnie za bardzo, za, za blisko podszedł. Się zaniepokoiłem, delikatnie mówiąc.
Lubi cię.
Dobra, mamy ciekawe rudy. Pamiętajcie, z tych kwarcy, z, z tego kwarcu zrobimy mm, później, no nie, Louis.
Tych chwacy.
Zrobimy detektory światła w jednym z odcinków yy, i lampy dookoła całego, yy, do, dookoła naszego całego zamieszkania.
Dobra, chodź Chlor. Dobra, nie. Nie obchodzi nas ten Louis, idziemy.
No właśnie, nie obchodzi nas, dobrze gadasz. O, widzę fortecę, patrz.
Tutaj. Tak.
Myślałem, że to niezaładowany chunk, jak się na to spojrzałem, serio.
No bo tak to wygląda, bo tak jest ucięte tak dziwnie.
No, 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 no.
Okej, teraz tak. W ogóle to jest dziwne, bo ja mam przy sobie Redstone Energy Conduity.
Grzybiarnię będzie trzeba zbudować. Gdzie on jest?
Dobra, chodź tutaj.
Uważaj, żeby nam schodków nie zniszczył, bo jak strzeli schodki, to po nas. Weź zbuduj kilkuwarstwowe, wiesz?
A tam, chodź tu.
A! Dobra, wbijam do ciebie.
Okej, teraz na górę. A więc to są moje wszystkie...
Uważaj.
No chodź tu.
Weź się schów. Ich jest więcej chyba.
To jest jeden ten Louis. Dobra, chodź, biegnij, szybko.
No nie mogę, bo tu się pali koło mnie. Zresztą schodki są zniszczone.
No to Netherrack jest wiecznie palący, no to... Nie ma żadnych schodków zniszczonych.
Uważaj. Były.
Hyt, hyt. A!
Wow, prawie zaatakowałem pigmena, fuck.
To byłby zły pomysł. Jezu.
Kurde.
I znowu zmarnujemy cały odcinek.
Chodź go rozwalimy. Tu jest drugi.
Nie ma czasu. Wchodzimy szybko na górę i się...
Ja go idę rozwalić, bo mnie denerwuje. No to nie może tak za nami latać ciągle.
No to jak wejdziemy do fortecy, to przestanie latać.
Kurde, podpaliłem się, ja.
Nie wiem jak ty, ja sobie wszedłem już do tej fortecy.
Dobra.
Ja sobie tu siedzę, a ty sobie rób co chcesz.
Chciałbym wejść, ale on mnie goni. Dobra.
No mnie też gonił, <laughs> ale ja sobie po prostu szybciutko tam wbiegłem.
trzy, dwa, jeden.
Biegnij, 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 Chlor, biegnij! Dobra, chodź. A więc tak, tu musimy bardzo na nie uważać, bo tu jest...
Rozwalił chyba schodki. No dobra, no nieważne.
Eee, co za różnica.
Idziemy.
Dobra, idziemy, let's go.
Kurde, a tu ciemno. Mogliśmy wziąć pochodnie.
E, zaraz, tędy to ja szedłem, chyba tędy. Nie dam sobie głowy uciąć.
Tu są te blazy, jo?
Idziesz ty za mną?
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, za tobą, w drugą stronę.
A w tą stronę. Nie widziałem, że tu schody są w ogóle. O, tu były blazy chyba.
O, tu jest ten, są te brodawki netherowe, ja ich wziąłem.
O, brodawki! Ale jajcia. Ja.
Bierzemy wszystkie?
Wszystkie no. Z tyłu już zabrałem. Dobra, teraz idziemy jeszcze wyżej na górę.
O kurde. Wielopoziomowa ta forteca.
Teraz tak. Tutaj zapraszam cię do siebie na górę.
Jakiś balkon, kurde.
W ogóle jest...
Co tam jest?
To jest właśnie... Chodź tu. To są właśnie moje fortyfikacje do zdobywania pałek blazów.
O. Aha.
W ogóle to jest...
Inter- interesujące, można by było rzec.
To jest w ogóle straszne, jak ja to robiłem. Jakie to było dziwne, jak ja tutaj, ja tutaj rozkopywałem, jak ja zdoby-, chciałem to zdobyć.
No dobra. Weź tutaj.
Teraz tak. A więc cała ta maszyneria opierała się na tym, że ja sobie stałem tutaj, a te blazy się tutaj respiły i one się tu dalej...
Że. I podlatywały.
Shit! Ja ich nie lubię.
Może tutaj da. Czekaj, tu zamurujemy.
Nie, właśnie o to chodzi, że to ma być odmurowane.
A tutaj utwórz, tutaj otwórz. W tym miejscu. A zasłoń yy, tego ziomeczka zasłoń. Wow, ty, nie pode mną.
No właśnie. I tak to właśnie z nimi wygląda ta sprawa. Podpalasz się i czekasz, aż się w końcu ugaszą.
Zaatakowałem ziomeczka. Tutaj czekaj, zasłonię. Bo on będzie tam mnie strzelał.
Głupio by było, jakby nas Louis zauważył.
No właśnie, dlatego tutaj staram się zakryć.
O, tu jest jeden z nich, poczekaj, poczekaj chwilę. Teraz od, uwaga. Robimy taki bardzo ryzykowny manewr. Chodź tu, schowaj się.
Ja się boję, ja się boję. Wow. O Jezu.
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, a, miałem się schować.
Fuck. Fuck!
O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, idioto.
Zakryj im głowy, żeby jak wlecą.
Jest. Tylko nie wiem, czy mam, mam to, to z tego czegoś mam.
Chowaj się, chowaj. Teraz ja.
Teraz, o, jest, jest. I nie wydropił.
Kurde. No chodźcie, chodźcie, pieseczki. Dobra.
Chodźcie, no chodźcie, chodź tu, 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 tu.
Pieseczki. Pieseczki. No chodźcie.
O, chodź, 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 chodź.
No chodź, on, on jest zbugowany, musi. O, dobra, już jest zbugowany. Teraz powinien dobrze wlecieć.
O, o. Leć tu, leć, no chodź, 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 chodź.
Uważaj, skup się. Jest. Uważaj, drugi.
Jest! Nie, nie mam Poppy Blaze'a, no dlaczego? No chodź tu, chodź tu.
Ja też nie mam, ale zginę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Dobra. Dobrze, że tak długo się nie pali.
Jest chyba obniżony czas zapłonu.
Ale nie uderzaj we mnie.
Ja w ciebie nie uderzyłem, to Blaze. Chodź tu, chodź tu.
Serio? Dobrze, że mi powiedziałeś, bo strzelił.
Tam na dole jest ta pałka Blaze'a.
Tak? A jo. No dobra, kto tam wbije?
Jesteś pewien?
Dobra, wiesz co? Ja tam szybko... Wiesz co? Weź moje energy cele, które z niewiadomych przyczyn wziąłem ze sobą.
A, aha.
Trzymaj je.
Aha, to są te, które robiliśmy przed odcinkiem, czaję.
No. Okej.
Patrzcie, patrzcie, ile skraftowaliśmy.
Ja tam próbuję jakoś wejść. Mam to. I dobra.
Wiesz? Uciekaj!
Bo wcale, że one się tu na mnie nie zbagowały i że ja nie mam jak uciec niby. Jest. Mamy jedną sztukę. Tam jest jeszcze jeden spawner, wow.
Oni za tobą idą, a oni za mną mają iść.
Ja idę na górę.
Kurde, podpali mnie.
Chodźcie, że gdzieś. Nie, jest, nie polazłem tutaj, dobrze.
Jezu, ale oni się tu szybko respią, masakra.
No bo tam to nie jest... Powinniśmy wziąć pochodnie. I zrobiliśmy głupotę, że tego nie zrobiliśmy.
No wiem, wiem.
Jakbyśmy mieli pochodnie, to byśmy mogli ten spawner wyłączyć, zabezpieczyć.
To byśmy... Kurde, jedna pałka spadła znowu na dół. Ale tym razem tam...
No, ja zaraz wezmę. Ujej. Tak bardziej z tej strony, no dobra. Jakoś też spróbuję.
Dasz radę?
Brakuje mi jednej kratki.
Weź lepiej... Uważaj!
Dobra. Nie!
Wiedziałem, że to się stanie. Wiedziałem. Normalnie wiedziałem.
Hmm. Obrażam się. To.
Ja, z jedna zdobyta pałka już stracona.
Nie. Przynajmniej dałem ci te kondity.
No, na szczęście. Kurde. Ja się...
Dobra, robię sobie zbroję z żelaza. Idę tam na... No, tak.
Chodźcie gołąbeczki, chodźcie gołąbeczki. O, zaczął się palić. Jest, wypa- mam pałkę, mam pałkę, mam pałkę.
Trochę też mi szkoda żarcia, które...
Jedną.
Dobra, za chwilę będziesz miał ich dużo, dużo więcej. Tam za chwilę pięknie wparuję.
Drugą pałkę mam. Je. Yeah. Poprawiłem trochę to wejście. Oni teraz sobie lepiej tu wchodzą.
W ogóle wtedy, kiedy ja z nimi się tak bawiłem, to tych blazów tam się naspełniło chyba z trzydzieści.
O kur...
Jeśli nie lepiej.
Uciekam, uciekam. Teraz się za dużo zespełniło i zaczęły mnie...
Wiem! Pochodnie od razu wezmę.
O, dobra, dobra, dobry pomysł. Ile, jaki czas, jaki czas?
E, siedemnaście minut, mamy jeszcze trochę czasu.
Dobra. Ja tutaj się postaram.
Może się nawet w Netherze pożegnamy, tak wyjątkowo. O, w ogóle ja mam sok. Nie zauważyłem. Mniam.
A, jeszcze jakiś Louis się na mnie wziął.
Ty, pomóż!
Idę! Biegnę ile sił w mych nogach. Steve'owskich.
Jak oni tu weszli?
Znaczy, nie Steve'owskich.
Wow!
Idę do ciebie! Biegnę z całych sił!
O nie, jeszcze ten Louis, kurde. Wow, ale tu rozwalił wejście, ja.
Louis się skampił na mnie. Dobra, biegnę do ciebie. Ale szkoda mi tych itemów. O.
Myślisz, że mi nie szkoda, no kurde.
Takie fajne rzeczy miałem. Jest smutno.
Wow. Zamuruję.
Dobra, ja idę już na górę do ciebie. Ja i tam, ja tam zrobię piękną spaltę. Oświetlę to tak, żeby się nie mogły respić. Po prostu tam sobie staniemy i tam będziemy je od razu atakowali nas tak od dołu.
Nie, oni tu już wchodzą, już mi tu kilka weszło. O, tam drugiego zabiję. Może.
Chodź tu.
Dobra, ja się postaram, żeby tędy weszli. Zaraz strzeli, uważaj.
Tu jest Louis!
Co ja sobie takie wejście tu zrobię, żeby się... O właśnie, zabunkrować.
Szkoda, że tu woda nie działa w netherze.
Dobra.
O, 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 już chcę wlecieć. Mu nie idzie, ale na razie chcę.
Kurde, podpalił mnie i ciebie na, naraz. Dawaj, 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 chodź tutaj. Luis. Nie, Luis nie, to jest Blazik.
No, pff, to za wredna istota.
O, zaraz wbiję, zaraz wbiję. Wbił.
Masz?
Nie.
Dobra. Ile tam ich jest? Zero.
Uważaj, uważaj, Luis.
Tam jest jeszcze jeden spawner. Szybko do niego lecę. Nie, zespiły się. Shit, ile tam ich jest? Ganie wszystkie tam na siebie tutaj.
Ja poczekam, aż tutaj się zespawnią. Ty, dlaczego zostawiłeś już pochodniami?
A jak myślisz, dlaczego? Nie! Zaatakowałem!
Kurde, coś ty, coś ty zrobił, no nie wytrzymię.
W sensie, że zaatakowałem Pigmena przez przypadek.
No wiem, słyszę, jak zaczęły harczyć nagle.
Już szło tak pięknie.
No było. Dobra, no myślę, że ja mam trzy pałeczki. Jeszcze jedna by się przydała do e, zadania ukończonego pomyślnie. Wtedy byśmy mieli cztery pałeczki. Kurde i tak.
No, zabiłem trzy i żadnego nie wydropiło. Złośliwość blazów i rzeczy martwych.
Dobra, jeszcze, jeszcze jeden, no chodź tutaj.
Też mnie nie lubisz? No też mnie nie lubisz. Szkoda.
Kurde, podpalił.
Myślałem, że będziemy przyjaciółmi.
To się przeliczyłeś. Mam cztery pałki, dobra, możemy wracać.
Dobra, pytanie za sto punktów. Którędy ja mam wyjść?
A gdzie ty jesteś, przepraszam bardzo?
Bo którędy ty to wyjdziesz, to ja akurat wiem, bo ty masz akurat prostą drogę do domu. Shit! Ile tych tam się napełnił?
Co jest? Przepraszam bardzo, a gdzie ty jesteś? Jeszcze kwarca kopię.
Dobra, skoro oni już mnie nie lubią, to i tak nie mam, nie mam nic do stracenia.
No nie! Podpalił mnie. Coś mnie podpaliło. A, blazy do mnie strzelają, fuck. To ile? Ty, byś musiał przyjść tu po mnie jakoś. Bo ja teraz nie wyjdę.
Nie martw się, ja też nie wyjdę.
Dobra, wyszedłem. Teraz na dół muszę zejść. Tam, gdzie przyszliśmy, czyli to było... Nie, nie było tu. Co jest? Raportuj.
Pięknie, znowu zginę. Nie zginę, nie zginę.
Nie gadaj.
O.
Nie, to było tu. Chyba dobrze idę, chyba dobrze idę. Uwaga, uwaga.
Nie zginę, nie, nie zginę. Nie zginę, zginę!
Kurde. Dobra, ja już jestem.
To takie smutne.
Dobra, ja...
Znowu.
Skąd tu tyle lawy? What the hell?
Hmm, jesteś w piekle. Taka tam propozycja. Luźna. Nie, ja tam się wybiorę za jakiś czas i zbuduję sobie jakiś spawner do tego.
Ty, abyś mi tu...
Czy jakiś mob grinder, nie spawner, co ja mówię. Ja jestem już w domu, ja się nie wybieram do piekła w tym wcieleniu.
Ty, ale ja nie mogę wrócić, bo tutaj jest takie coś, że...
Bardzo mi przykro, ja tam nie widzę.
Dobra, jakoś się wykopię na górę. Powinienem przynajmniej się wykopać na górę.
Czy w ogóle spawny blazów da się zablokować pochodniami?
Raczej tak, wszystko da się... Każdy spawner da się zablokować.
Dobra, ja już wracam na chatę. Jak to mówię. Dobrze, że mnie jeszcze nie atakują te pig świnie. Pig świnie, świetnie, co ja gadam. Pamiętam, jak na serwerach się na nich fajnie exp biło, ale trzeba było uważać, żeby nie zginąć, jak wiesz, taka grupka duża cię napadła. Nawet w diaksowej zbroi często dało się zginąć. Jak tam jesteś? Jesteś w naszym świecie, czy jak?
W naszym świecie.
Okej. Dobra, ja wydobyłem trochę kwarcu. I też wracam. Przydałoby się wybrać niedługo do kopalni. Już dawno nie byliśmy, a między innymi redstone się nam też kończy, nie?
Mhm.
Dobra, także... Okej, ja już jestem przy portalu. Hop, hop, możesz do mnie podejść, jak chcesz. Okej, wbijam. trzy, dwa, jeden, ciach. Proszę bardzo, proszę państwa, niesamowite wydarzenie.
Um,
Jestem już i
mamy problem.
słucham ciebie, ciebie.
Spawner płomyka może zostać zniszczony jak bla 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 bla. Płomyki mogą się tworzyć, a to też nie jest istotne. Więc umieszczenie pochodni nie wyłączy go.
Aha, i zacząłeś go szukać? Informacji? <laughs> Uff, co za łeb.
M C Wiki.
Dobra, ja wyrzucam piasek dusz, piasek dusz, netherrack. Kwarc nie wiem, czy poleci dobrze. Zaraz powinniśmy tam ustawić w ogóle, wiesz co? Na piekle. Tej rurę. Dobra, tu jest pie piekło i piasek. Piekło jest na kolor... A, zaraz się zczaimy. Piekło jest na czarno. To ustawimy, że tutaj mają lecieć pałeczki blazów. Kwarc nie poleci. Brodawki. No dobra. To jeszcze kwarc musimy ustawić. Ten, który tam poleciał. Okej, czyli...
Nie chcę ponaglać, ale jest już dwadzieścia, prawie sześć minut.
Tak? No dobra, to już będziemy powoli, uwaga, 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 powoli kończymy. Także ten odcinek był typowo tylko netherowy. Brodawki wrzucam. Grzyby też. Płomienną różdżkę również. Redstone Energy Conduit wędruje do mechanizmów. Uwaga, uwaga, tak jest tutaj. I w następnym odcinku będziemy robić kopalnię odkrywkową, także będzie również niesamowicie. Musimy się przygotować. A nie, w następnym odcinku przenosić farmę, czyli krowy będą nam potrzebne. O tak, tutaj. Będą potrzebne safari nety, także no. Myślę, że też będzie ciekawie. Ja sobie przed odcinkiem wszystkie te maszynki skraftujemy razem z Mateuszem. Będzie trochę, będziemy trochę czasu na to poświęcać, ponieważ e, będziemy musieli dużo tych Veterinary Station, Chronotyper, także no to jest wymagająca maszynka. No i będziemy musieli się pewnie wybrać do kopalni po odpowiednie materiały, bo redstone'a już nie mamy za dużo. No zresztą zobaczymy. E, dobra, zatem podsumowanie dzisiejszego odcinka. Chcesz coś podsumować, dodać?
Tak, mogę podsumować bardzo ładnie.
Słucham.
A więc co dzisiaj zrobiliśmy? Chlor zdobył pięknie cztery pałeczki blaze'u.
Tak jest.
Zablokowaliśmy spawner, co okazało się niewypałem. Zginąłem dwa razy. A tak poza tym to byliśmy w netherze.
Tak. I dzisiejszy odcinek jest typowo netherowy, także no jeżeli chcecie, to możemy się też wybrać do, jak to się nazywa? Dimensional Doors.
Mensial.
Dimensional Doors. I jeżeli tam wejdziemy...
Czyli do kieszonkowych światów.
Tak, dokładnie. Kieszonkowe światy. No i tam już będzie naprawdę trzeba uważać, żeby nie spaść, bo jak spadniemy, to będzie kiepsko z wróceniem.
Limbo.
No właśnie, limbo i będzie ciężko wrócić do naszego świata. I wtedy już naszego save'a nikt nie otrzyma po zakończeniu serii, bo... No bo przepadniemy w limbie i tyle.
To nie będzie się nadawał do użytku.
No dokładnie. Dobra, no to następny odcinek, przenoszenie farmy. No co z tym kwarcem? Leci czy nie leci? O, już tutaj jest. Tu są pałeczki. Czyli kwarc zaraz powinien dolecieć. Teoretycznie. No gdzie jesteś, kwarcu jeden? No. Doleciał?
Poczekaj, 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 poczekaj. Mi się coś tak jakby zdawało, nie jestem tego pewien.
Że kwarc poleciał gdzieś?
Ale tak jakoś sądzę, że tu jest skrzynia z kwarcem.
Tutaj poleciał, dobra, tu jest ustawione, tu jest ustawione. Ale to jest kwarc taki inny, to jest inny kwarc.
Właśnie o tym mówiłem. To jest kwarc jako kwarc, a nie jako kwarc.
No, dokładnie, dobra.
Tak.
Lecimy na wieżyczkę i się żegnamy. A może w jakimś innym miejscu? O, na dworzu.
Przed halą.
Ty, co to za kartki? To są twoje?
E. Aha. E, nieistotne.
Przepraszam bardzo, a co one tam robiły?
<laughs> Dowie się po odcinku. No, tak. Jak zaczynaliśmy, wschodziło słońce, teraz kończymy, zachodzi.
Tak, zobaczcie, jakie niebo ładne. Dobra.
Piękne, gwiaździste, niespotykane w mieście.
No zatem, ch- jeżeli chcecie dowiedzieć się, co wydarzy się w następnym odcinku, jak nam pójdzie, możecie nas zasubskrybować, żeby dostawać odcinki na bieżąco i wtedy jak wyślę jakiś odcinek, pojawi się na głównej stronie YouTube'a. E, możecie też dać łapkę w górę, żeby nas zmotywować do dalszej pracy i jeżeli zobaczę dużo łapek, będę wysyłał odcinki znacznie częściej. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa, cześć!
Pa, pa.